Cześć, witajcie moi drodzy. Mamy piątek, piąteczek, piątunio, więc oczywiście zapraszam na Kliniunia. No i tak żeśmy dotarli do piątku. Wiecie co tak patrzę? To jest chyba 27 dzisiaj. I tak sobie myślę, że za 2 miesiące będzie już po świętach, nie? I ja pierdzielę, to jest masakra, jak ten czas leci, co? Szok. Moi drodzy, żeśmy ten tydzień zaczęli cytatem Yody i ten tydzień cytatem Yody skończymy. A że jest piątek, więc mamy ten stoicki dzień, a to oznacza, że no wokół stoicyzmu oczywiście będą cytaty. I Yoda powiedział właściwie jedną z takich podstawowych rzeczy, która obowiązuje w stoicyzmie, a brzmi ona następująco. Naucz się puszczać wszystko, czego boisz się stracić. To powiedział Yoda do Skywalkera, ale nie do Luke'a, kiedy ten bał się, że straci swoją tą narzeczoną Padmę, tak? No i wówczas później powstał Vader, no. Już <laughs> strasznie, strasznie kalecząc i skracając tą całą historię. Ale to jest też, moi drodzy, właśnie kwintesencja tak naprawdę stoicyzmu, że zauważcie, masę lęków sobie nosimy, a jak już wiemy z tego tygodnia, lęk zawsze prowadzi do cierpienia. Przede wszystkim z tego powodu, że boimy się, że coś stracimy. Czasami są to rzeczy i sprawy takie, które kurde, no jednak fajnie byłoby stracić, no bo jeżeli siedzisz w jakimś syfie, w bagnie, właśnie też w rodzinie z problemem alkoholowym, w jakiejś robocie, gdzie po prostu kwas się wylewa oknami i w jakichś innych takich destrukcyjnych sytuacjach, to mimo to, że siedzimy niekiedy w bagnie po same uszy, no to lęk przed zmianą jest jeszcze większy, bo boimy się, że stracimy to, co znamy. I to nic, że wszystko, co mamy, wszystko, co znamy, no to to jest po prostu, sorry, kupa łajna, no to i tak, i tak boimy się to stracić, boimy się tego zmienić i trudno tu jakiekolwiek kroki podjąć. I tutaj, patrząc z boku, można by powiedzieć, hej, no ale tutaj jakby, wiesz, nie ma czego się bać, nie? I po prostu warto byłoby no, przyjąć to, że hej, otworzyć się na zmianę, bo to same pozytywne rzeczy mogą z tego wyjść. Więc jesteśmy przywiązani do niefajnych rzeczy, no to można patrząc z boku powiedzieć, no to kurde, puść to, no bo cierpisz przez to. Ale moi drodzy, kiedy w sposób paniczny boimy się stracić rzeczy ważne, kiedy boimy się stracić osoby ważne w naszym życiu, męża, żonę, dzieci, lęk o stratę o dzieci przecież jest bardzo silny, bardzo mocny. Jeżeli się tego panicznie boimy, to też nas będzie prowadziło do cierpienia. Mało tego, będzie prowadziło również do cierpienia naszych bliskich, o których się tak bardzo boimy. Jeżeli będziesz w sposób paniczny bał się, że stracisz swoje dziecko, przykładowo, jest to bardzo trudne, ale może być tak, że w sposób nieświadomy będziesz starał się za wszelką cenę sprawić, by dziecko twoje unikło cierpienia, by unikło wypadku, by unikło jakiejś krzywdy. W jaki sposób będziesz mógł próbować doprowadzić do tego? No najprościej oczywiście, chyba z największą szkodą dla dziecka, no to będziesz starał się tego dzieciaka ograniczać. Tu nie wchodź, tego nie rób, tego nie wolno, tego nie dotykaj i tak dalej. I poza tym, że dzieciak będzie po prostu terroryzowany na każdym kroku, to sorry, no ale prawdopodobnie kaleka życiowa urośnie, nie? To jest też trochę skrzywienie moim zdaniem naszego pokolenia. Obecnych tam 40-50-latków, ewentualnie tam 30-latków. My żeśmy mieli różnie w domu i w różnych warunkach żeśmy się wychowywali i często jest tak, że nie chcemy, by nasze dzieci tego doświadczały. I z jednej skrajności oczywiście wlatujemy w drugą skrajność. Jeżeli ty w domu nie mogłeś się odezwać, w ogóle nie mogłeś niczego zrobić, albo wiesz, odstawiałeś jakieś cyrki, numery i wtedy konsekwencje tego duże ponosiłeś, no to dzisiaj oczywiście starasz się robić na odwrót dla swoich dzieci. No to poza tym, że z dużą krzywdą, to i tak niczego nie zmienisz, bo summa summarum, jak już wiemy ze stoicyzmu, my naprawdę na niewiele rzeczy mamy wpływ i naprawdę niewiele rzeczy możemy sami ogarnąć. Mimo że wszyscy nam mówią dookoła, że możesz wszystko, nie, wcale tak nie jest. I tutaj ważne, kochani, to jest bardzo trudne, ale zawsze, jeżeli będziesz panicznie bał się stracić pewne rzeczy, to będzie ci źle. Weź zobacz na przykładowo samochód.
Kupisz sobie fajne auto, ale będziesz się teraz panicznie bał, że nie wiem, ktoś ci ukradnie, że się zepsuje, że gdzieś na parkingu ci porysują. Zobacz, ile to ci uwagi będzie zabierać. A jeżeli masz starego chrupka, w którym pod Biedronką zamykasz drzwi nogą trzymając zakupy, no to jakby nie ma problemu, prawda? Wiesz. I tyle. No może nie ten, bo teraz sobie wyobrażam to, jak to jest zamykać drzwi nogą trzymając zakupy pod Biedronką, czyli wchodzisz do samochodu, bardziej już pod domem po tych zakupach, nie? Wiesz, wyciągnąłeś torby, kopniesz drzwi i idziesz do domu, żeby ten. Zobacz, ile dużo łatwiej, dużo spokojniej się nam żyje. I to może być stary chrupek, ale to może być też w miarę nowe auto. Tu chodzi, kochani, zawsze o nasze nastawienie, że lęk przed stratą naprawdę prowadzi do masy cierpień i do masy ograniczeń w naszym życiu. I tu ważne, abyśmy zrozumieli fakt, że i tak nie mamy na wszystko wpływu, i tak nie mamy absolutnie pełnej kontroli, choć nie wiem, co byśmy zrobili. Dlatego łatwiej po prostu, kochani, odpuścić i przyjąć ten fakt, że możemy stracić to, na czym nam bardzo zależy. I nie mamy na to wpływu. Absolutnie. To należy zaakceptować. I dzięki temu dużo mniej będziemy się bali, a jeżeli mniej będziemy się bali, na pewno będziemy podejmowali lepsze decyzje. Bo decyzje, które są oparte o lęk, one nie zawsze są właściwe. Nie chcę powiedzieć, że zawsze są złe, no bo lęk często powoduje, że ewolucyjnie żeśmy po prostu przeżyli, tak? Natomiast on nie może być głównym motorem naszego życia. Absolutnie. I dlatego naprawdę należy zaakceptować fakt, że nie mamy wpływu na wszystko i nie mamy wpływu na to, czy coś stracimy, czy czegoś nie stracimy. A jeżeli to przyjmiemy, naprawdę dużo, dużo łatwiej nam będzie na co dzień żyć, po prostu. Tyle, kochani. Ja Wam życzę dobrego dnia, miłego weekendu i do zobaczenia oczywiście niebawem. Cześć.